O mój Boże. O mój Boże. Cudo.
Ruda, wróciłaś.
Dzień dobry.
Dobry.
Mam problem chyba z sercem.
Dobra, to zapraszam. Co się dzieje panu?
A odda mi je pani?
W sensie?
Bo mam wrażenie, że mi je pani skradła.
Boże, dobra, nie.
Ciśnienie mi skacze, jak panią widzę.
To chyba ze złości, no.
Z miłości.
No gdzie?
O której pani kończy?
A jeszcze nie wiem, jak na razie to się zapowiada, że będę miała 24.
Dobra, to ja zostawię swój numer. To na quick dropa. Jak skończysz, to zadzwonisz.
<laughs> Okej.
A często tutaj bywasz?
No, całkiem często.
To chyba będę częściej na wizyty wpadał.
O, cholipka, <laughs> zapraszam.